Mój autobus do szkoły właśnie uciekł, tak więc za bardzo... No do szkoły się przepraszam, ale spóźnię, proszę pani. Ja muszę wrócić po książki, przepraszam. Czy coś. <laughs> Nie, sorry, ten początek tak zepsułem. Był potencjał, ale się coś zepsuło. Dobra, zacznijmy ten odcinek na poważnie. Siemaneczko, ja jestem Maksymalny77, bo to jest kolejny odcinek z nowej serii na kanale. Dokładnie, to nie jest kolejny odcinek z serii, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tak więc otwieramy bramę. Jaka to jest gra? Zaraz się wszystkiego dowiecie. Ja w tą gierkę pograłem, jest to gra naprawdę rewelacyjna. Powiem wam, że jeżeli lubicie Minecrafta, to możecie tą grę polubić. Patrzcie na to, mamy zablokowane drzwi. Co teraz zrobić? Nie mamy młotka, zaraz dostaniemy zapewne, ale nie mamy żadnego narzędzia, którym możemy dostać się do tego pięknego budynku. I co robimy? Chwytamy to pudełko, no i... No niby nic specjalnego, ale patrzcie na to. Tutaj jest... A, to mi nie wyszło, sorry. Nice! Dobra, trochę zadziałało, ale jednak nie do końca. Patrzcie, może teraz się uda. O! Widzicie? Każdy obiekt w tej grze jest zniszczalny. Mamy wieżowiec, który ma 20 pięter. Może się zawalić i runąć niczym pudełko z zapałek czy coś. Otwieramy te drzwi. Nie wiem, przepraszam was. Zamknę te drzwi. Dziwny jestem. O! I tutaj mamy na przykład gaśnicę, która bardzo nam się przyda, jeżeli coś przez przypadek zapalimy, ponieważ to jest gra głównie o tym, aby kraść tutaj rzeczy dokładnie. Czemu mój język jest taki dziwny? Słuchaj się mnie. Dobra, jestem wandalem. Proszę dać suba. W tym momencie natychmiast proszę dać subika. Wyjdź z tym, kurczę. Jakieś dziwne gałęzie. Dobra, witam. Co mam zrobić? Aha, dobra. Włączyłem sobie prąd i w tym momencie mogę pójść do pierwszego zlecenia. Będzie ta seria się pojawiała co piątek. Na razie chyba, że nie będziecie chcieli, no to się nie będzie pojawiać. Zobaczymy, która z gier będzie stała lepiej z wyświetleniami, ogólnie aktywnością waszą pod filmami, czy TearDown, czy może jednak Battlefield 1. Ja idę w tym momencie na pierwszą moją misję, a wy razem ze mną, tak więc zapraszam. The Old Building Problem. No i witamy na pierwszym tutaj naszym zleceniu. Jak widzicie, mamy dom i musimy go rozebrać i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Mamy go po prostu zrobić, to jest jak coś butla z gazem.
Piękne. Ej, jak ja nagrywam, to zawsze się takie dziwne rzeczy dzieją, że coś nie wybucha. O, prawie się zabiłem, ale udało się. Jak widzicie, każdy obiekt w tej grze jest po prostu zniszczalny. Zamiast otwierać drzwi, wyważacie je, wchodzicie z buta, po co się męczyć, wiadomo, można po prostu wejść z buta i po co się męczyć. Ja tutaj wam pokażę jeszcze jedną fajną rzecz. Tutaj jest, kurczę, ten komin, który mi trochę utrudnia życie. Zaraz wejdziemy z ciężką bronią, ale na początek trzeba bardziej łagodnie, wiadomo. Czemu ja próbuję się non-stop zabić? Max, ogar. Jak widzimy, mamy koparkę! I koparka jest potężna, i koparka ma moc, i koparka lubi niszczyć, a ja razem z nią. Tak więc ułożyłem jakiś wiersz, ale... Znaczy, nie wiem, to się trochę rymowało chyba, nie? Nie wiem, dobra, rozwalamy.
Stop it. <laughs> Just stop.
Płotek mnie zatrzymał, czekajcie. O, tak! To jest piękna satysfakcja. Oczywiście chodzi w tej grze o coś więcej niż na razie rozwalenie domu, ale to jest dopiero początek kampanii. Tutaj są oczywiście mody różne, fajne, które można sobie zainstalować. Wielkie miasta, wielkie takie, no w cudzysłowie wielkie, ponieważ no ta gra też ma ograniczenia. Przez to, że wszystko da się zniszczyć czasami, jeżeli byśmy rozwalili wielki, nie wiem, wieżowiec i każdą część tego wieżowca rozwalili na pojedyncze fragmenty, to gra w pewnym momencie zaczęłaby się ścinać, no bo jednak to jest mnóstwo, mnóstwo elementów tak naprawdę obok siebie. Mimo tego gra jest bardzo dobrze zoptymalizowana i naprawdę potrafi sobie radzić z tak wielkimi ilościami części, które leżą na ziemi. Tak więc, no, brawa dla twórców, tyle mogę powiedzieć. Nice! Misja ukończona. I'm sorry, sorry, jadę do domu. Misja zrobiona, muszę jechać do domu. Dobra, sorry. Jedyna rzecz, która nie jest zniszczalna w tej grze, to oczywiście nasz super pancerny samochód, który no jest niezniszczalny, bo inaczej byśmy nie uciekli do domu z miejsca tutaj zdarzenia. No, logiczne. Jedyne ograniczenie, które napotkamy w tej grze. Głupi budzik! A ponownie dzień w pracy. Tracy do mnie napisała, cóż ty chcesz? O nie, złapali nas na kamerach! Jestem gotowy na kolejne zlecenie, witamy. Co my tutaj mamy? A nie mogę uciec, muszę oczyścić najpierw obszar, oczywiście. Brama jest uchylona, tak więc za bardzo nie będę się tutaj męczył, jeżeli chodzi o wejście tutaj. I jak widzicie, po kliknięciu taba mamy cele, które mamy ukraść. Pewnie się zapytacie, no ale co w tym takiego trudnego, skoro, no wiadomo, no po co tutaj tak naprawdę w to grać, skoro nie ma żadnego wyzwania?
Wyzwanie jest, to są oczywiście pierwsze misje, które no, pokazują nam taką grę, która ma być na razie dla nas przyjazna. To jest wstęp, który ma nam pokazać, że gra jest fajna, przyjemna, ptaszki ćwierkają, wiadomo o co chodzi. A zaraz już nie będzie tak fajnie. Chwila. Czy to jest tutaj, w tym budynku? Tak, to jest w tym budynku, to zróbmy sobie tak. O! Kurczaczki pieczone, tutaj mi spadło na głowę gruz. Chwila, muszę wejść od nowa. Oczywiście rzeczami również da się w tej grze rzucać, co jest bardzo fajne. Tutaj mamy połamane krzesło. Nie, ono nie jest połamane. Już jest. Dobra, wejdziemy sobie tutaj do budynku. Ja sobie zrobię zaraz quick save'a i wam pokażę, co się stanie, kiedy zabiorę ten komputerek. Ej, nic się nie stało. Ej, <laughs> to fajnie. Ej, super. Jak mówiłem, to jest wstęp dopiero, no, który jest bardzo banalny. Misja udana ponownie w domu. Mój napis daj suba zniknął. Jakiś... Chyba pani sprzątaczka zmyła. No kurczę, pani Grażynko, no mówiłem, żeby nie zmywać. To było dla widzów. Zobaczymy, czy w tym momencie będzie alarm. Coś mi się wydaje, że tak. Jak widzicie, brama po pierwsze jest zamknięta. No, jeżeli nawet pociągnę, widzicie, ciągnę tą bramę z całych sił, ale nie idzie, ponieważ jest, no, zamknięta. Zresztą jest napisane, było napisane, już nie jest, ponieważ po co mieliby pisać dwa razy, no, bez sensu. Dlatego przeskakujemy nad płotem, żeby tutaj, wiecie, no nic nas nie zatrzyma, jesteśmy niepokonani. Tylko że w tym momencie to samo miejsce raczej chyba będzie, co wtedy, ale po prostu... O! No i już są kraty. Trzeba to wywalić, ponieważ to mi będzie bardzo przeszkadzać. Zobaczymy, czy zaraz tutaj uda mi się tą kratę wyważyć tym pięknym samochodzikiem. Dobra, siema. Jak widzicie, teraz robię sobie quick save'a. Mam quick save'a i kradnę. Jak widzicie, jest alarm, mam minutę na dostarczenie tego właśnie tutaj. Mam minutę na dostarczenie sprzętu, który właśnie ukradłem do samochodu. Oczywiście teraz nie będę tego robił w taki sposób, że będę biegł na... No tak naprawdę... No, <laughs> bez sensu będę biegł. Pamiętajcie, jestem amatorem. Jeszcze jestem takim troszeczkę amatorem. Jak coś się zapytacie, co się stało, po pierwsze, wybuchła moja piękna beczka, która miała posłużyć mi za...
Jedną z form wejścia przez ścianę. Tak więc trzeba tutaj trochę oczyścić tą ścianę, żeby móc wejść. Dobra, jesteśmy w środku. Gdzie jeszcze mam coś ukraść? W tym miejscu, tak? Okej, dobra. Czyli tutaj powinny być beczułki. Jak mówiłem, ja w tą grę grałem, tak więc troszeczkę zapoznany już z tym wszystkim jestem. Miałem nadzieję, że to nie wybuchnie i na całe szczęście nie wybuchło. Oczywiście sobie rzucimy tym w ścianę. Dziura już jest. Chodź ze mną. Ja ci pomogę tutaj przejść. Otwórzmy te drzwi jak kulturalni, cywilizowani ludzie. W tym momencie bierzemy ciebie ponownie, witaj. Nazwiemy ciebie niegrzeczna, kurczę, beczka. Wiem, że to nie beczka, ale nazwę ją niebezpieczna beczka, ponieważ jest niebezpieczna. Będziecie mogli zobaczyć, jak amator kradnie jakieś mega cenne pliki czy coś, nie wiem co to jest, tak szczerze mówiąc. I lecimy, żurek arabski. Super, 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 super. Teraz musimy tutaj przez ścianę. Super, piękny lot. Nie, to nie tu! Zgubiłem się! Proszę państwa, cóż za emocje. Jak na grzybach. Chwila, gdzie to jest? Tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Siema, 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 Eniu, siema, Eniu. Dobra, lecimy, lecimy. Nie spadłem na dół, cóż za niefart. Chwila, tutaj jest zamknięte. Przez to, że tam jest zamknięte, właśnie chyba mi się nie uda. Wyważmy te drzwi. A raczej okno, to nie są drzwi. Dobra, wszystko ukradłem, ale no nie zdążę. Nie zdążę. 3 sekundy, no to na serio. Nie uda się, no. <laughs> Niestety, wykryli mnie i zostałem złapany na gorącym uczynku, tak więc quick load i widzimy się ponownie jako już zaawansowany, nauczony tego, co ma robić złodziej. Nie! Ho! Dobrze! Niczym ninja uciekam stąd! Nie złapiecie mnie! Ogólny czas przygotowania tej misji trwał 6 minut i 18 sekund. Jak widzicie, macie w tym momencie pokazaną czerwoną linią moją ścieżkę ucieczki. Jak biegłem i którą ścieżką się tutaj przemieszczałem. W tym momencie tutaj miałem problem, ponieważ no się ześlizgnąłem i spadłem na całe szczęście na dach. Wleciałem przez szybko okno.
I no, ukradłem ostatni cel. I to pozwoliło mi na spokojnie wskoczyć na ten płotek z tego dachu i uciec. Tak więc no, naprawdę bardzo dużo emocji w dzisiejszym odcinku. Na dzisiaj to by było na tyle. Napiszcie, czy ta gra wam się podoba, czy chcecie. O, właśnie, tak przy okazji to odbiorę sobie mój miotacz ognia. Idziemy sobie coś jeszcze podpalić na zakończenie, żeby była płomienna atmosfera na koniec odcinka. Zapraszam również na inne odcinki na moim kanale, nie tylko TearDown oczywiście będzie się tutaj pojawiał, również film, WOT, może Battlefield 1 powróci, Minecraft, zobaczymy. No a na dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i nie palcie z domów sąsiadów, to nie jest dobry pomysł. No i cześć! Pa pa!